A gdy już zbliżał się do Egiptu, rzekł do swojej żony Sara: wiem, że jesteś urodziwą kobietą, skoro cię ujrzą Egipcjanie, powiedzą, to jego żona i zabiją mnie, a ciebie zostawią przy życiu. Mów więc, że jesteś moją siostrą, aby mi się dobrze wiodło ze względu na ciebie i abym dzięki tobie utrzymał się przy życiu. Ujrzawszy ją dostojnicy faraona, chwalili ją także przed faraonem. To też zabrano Sara na dwór faraona. Abrahamowi zaś wynagrodzono za nią sowicie. Otrzymał bowiem owce, woły, niewolników i niewolnice oraz oślice i wielbłądy. Tutaj chyba nie trzeba jakiegoś większego komentarza. No cóż, Abraham ze strachu o swoje życie postanowił, że sprzeda swoją żonę innemu facetowi. No i tyle. Naprawdę postępowanie bardzo godne mężczyzny, bardzo godne męża. Nie zapominajmy, że Abraham był bardzo, ale to bardzo umiłowany przez Boga. Wiedz o tym dobrze, iż twoi potomkowie będą przebywać jako przybysze w kraju, który nie będzie ich krajem. Przez czterysta lat będą tam ciemierzeni jako niewolnicy, aż wreszcie ześlę zasłużoną karę na ten naród, którego będą niewolnikami, po czym oni wyjdą z wielkim dobytkiem. Nie no, super plan, zarówno dla umiłowanego narodu, jak i dla tego narodu, do którego ten umiłowany będzie przybywał i zalewał ich ziemię. Nie można było inaczej. Naprawdę Bóg tak lubi patrzeć na to, jak ludzie się męczą, a potem zsyłać karę na tych, którzy postępowali tak, a nie inaczej z ludźmi, którzy przybywali i zajmowali ich ziemię. czterysta lat upokorzeń, czterysta lat cierpień. Po co? Toż to nie można było zrobić inaczej. A na dodatek, na koniec tego wszystkiego, ten naród, który pewnie po trochu się bronił przed tym zalewem e, imigrantów, po trochę, no jak już przyleźli, no to ich wykorzystał do pracy niewolniczej, bo takie wtedy były czasy. Ten lud również zasłużył w odczuciu Boga na straszliwą karę. Świetny plan, nic dodać, nic ująć, ale przejaw sadyzmu totalny. Wywołali Lota i rzekli do niego: gdzie tu są ci ludzie, którzy przyszli do ciebie tego wieczoru? Wyprowadź ich do nas, abyśmy mogli z nimi poswawolić. Lot, który wyszedł do nich, do wejścia, zaryglowawszy za sobą drzwi, rzekł im: bracia moi, proszę was, nie dopuszczajcie się tego występku. Mam dwie córki, które jeszcze nie żyły z mężczyzną. Pozwólcie, że je wyprowadzę do was. Postąpcie z nimi, jak wam się podoba, bylebyście tym ludziom niczego nie czynili, bo przecież oni są pod moim dachem. Nie wiem, czy ja dobrze zrozumiałam i czy usłyszeliście to samo, co ja, ale ojciec wolał dać swoje córki, które jeszcze nigdy nie obcowały, nie żyły z mężczyzną, jakimś po prostu typom, żeby się z nimi zabawiali, jak tylko im się żywnie podoba, byleby tylko zostawili jego gości w spokoju. No przedziwna sytuacja. Dobra, Może i tak wtedy było. Może i wtedy ojcowie no tak sobie robili ze swoimi córkami. Nie naśladujcie ich. To nie jest dobre postępowanie. Tylko po cholerę takie rzeczy umieszczać w Piśmie Świętym. Jako przykład czego? Bo tego to ja nie rozumiem. Weź twego syna jedynego, którego miłujesz, Izaaka, idź do kraju i tam złóż go w ofierze na jednym z pagórków, jak ci wskażę. Potem Abraham sięgnął ręką po nóż, aby zabić swego syna. Ale wtedy anioł pański zawołał na niego z nieba i rzekł: Abrahamie, Abrahamie. A on rzekł: oto jestem. Anioł powiedział mu: nie podnoś ręki na chłopca i nie czyń mu nic złego. Teraz poznałem, że boisz się Boga, bo nie odmówiłeś mi nawet twego jedynego syna. Świetny żarcik, nie ma co. Idź zabij swojego syna. I kiedy już ojciec prawie, że go zabił, Pan Bóg jednak za pośrednictwem anioła mówi: nie, no dobra, weź go nie zabijaj, tak sobie tylko żartowałem, chciałem sprawdzić, na ile mnie kochasz. Niestety te historie znają dzieci już w przedszkolu. Jak myślicie, czego uczy to dzieci? Zastanówcie się. Ktokolwiek złorzeczy ojcu lub matce, będzie ukarany śmiercią. Ktokolwiek obcuje cieleśnie z mężczyzną, tak jak obcuje się z kobietą, popełni obrzydliwość. Obaj będą ukarani śmiercią. Jeżeli jaki mężczyzna albo kobieta będą wywoływać ducha albo wróżyć, będą ukarani śmiercią. Kamieniami zabijecie ich. Ktokolwiek bluźni imieniu Pana, będzie ukarany śmiercią. Cała społeczność go ukamienuje. Nie wiem, co oni mieli z tym kamieniowaniem. Straszna śmierć, notabene w niektórych krajach stosowana do dziś. Pamiętajcie o tym. Akurat jeżeli chodzi o ten fragment, to tutaj Kościół dosyć mocno skłania się ku jednemu z fragmentów tego, co tutaj Pan Bóg objawia, a mianowicie kwestii homoseksualizmu. Co prawda nie nawołuje do tego, żeby homoseksualistów, homoseksualistki zabijać, natomiast bardzo skutecznie prowadzi mowę nienawiści w stosunku do osób homoseksualnych. Mowa nienawiści zaczerpnięta skąd? Prosto z Pisma Świętego, ze Starego Testamentu. Jeżeli wtedy nie będziecie mi posłuszni, będziecie postępować mi na przekór, to i ja z gniewem wystąpię przeciw wam. Będziecie jedli ciało synów i córek waszych, rzucę wasze trupy na trupy waszych bożków, zamienię w ruiny wasze miasta. Nie będziecie mogli ostać się przed nieprzyjaciółmi, zginiecie między narodami. O ile się nie mylę, to ileś tam lat wcześniej Pan Bóg powiedział, po tym jak potopił wszystkich ludzi prawie że na świecie, że nie będzie więcej ich już zabijał ani robił im jakiejś strasznej krzywdy. No cóż, widać, że Pan Bóg, no Pan Jezus zmienną osobą, bytem jest. No i wkurza się, jak je, jeżeli ktokolwiek postępuje nie tak, jak potrzeba, a jego gniew nie jest fajny. Także proponuję bać się Boga, bo Bóg potrafi się mocno wkurzyć, a pomysły na to, jak uprzykrzyć życie człowiekowi, ma naprawdę niewybredne. Jeśli ktoś będzie miał syna nieposłusznego i krnąbrnego, ojciec i matka pochwycą go i zaprowadzą do bramy. Wtedy mężowie tego miasta będą kamieniowali go, aż umrze. Super metoda wychowawcza. Jeżeli nie radzisz sobie z wychowywaniem własnego dziecka, To idź, wystaw go, nie wiem, jakimś innym ludziom, żeby go kamieniowali, aż go nie zabiją. A przepraszam bardzo, jeżeli dziecko jest nieposłuszne, to kto odpowiada za to? Dziecko czy może rodzice, którzy go tak wychowują? Co prawda, znaczy na szczęście, teraz nie ma takich metod wychowawczych, bo gdyby były, to myślę sobie, że dziewięćdziesiąt procent dzieci, a szczególnie nastolatków, już by nie żyła. Natomiast nie jest obce niektórym rodzicom stosowanie kar fizycznych. No cóż, w Piśmie Świętym napisane jest: jeżeli nie radzisz sobie z nieposłuszeństwem swojego dziecka, wystaw innym ludziom, żeby go tak długo kamieniowali, aż umrze. Nauka płynie z Pisma Świętego. Z całego serca Bogu zaufaj, nie polegaj na swoim rozsądku, nie bądź mądry we własnych oczach, Boga się bój. Bój się Boga i nie myśl. Myślenie nie jest dobre. Nie jest dobre dla Boga, nie jest dobre dla Kościoła. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi, a ja powiadam wam, każdy, kto gniewa się na swego brata, podlega sądowi. Słyszeliście: nie cudzołóż, a ja powiadam wam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił cudzołóstwa. Jeśli więc prawe twoje oko jest ci powodem do grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła. To już słowa Pana Jezusa, który przybył na ziemię. On się też nie patyczkuje. Nie dość, że powtarza prawo, które wymyślił jego ojciec, to jeszcze je zaostrza. Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby ludziom pokazać. Ty zaś, gdy chcesz modlić się, wejdź do swojej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca swego, który jest w ukryciu. No ja też działam wybiórczo, tak jak i Kościół, i te słowa akurat bardzo mi się podobają, ale i Kościół, czyli kler, przedstawiciele Kościoła i ludzie, którzy wierzą w Pana Boga, katolicy, akurat o tych słowach zapominają. No bo po co te wszystkie wielkie kościoły, po co te wystawne jakieś bazyliki i inne temu podobne budowle? Nie, idź do domu, zamknij drzwi i módl się po cichu w swoim sercu do Boga, który powinien być w tobie. To jest dobra rada. Nie sądźcie, że przyszedłem pokój przynieść na ziemię. Nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz. Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien.
To są słowa Jezusa, bardzo rzadko powtarzane w Kościele, bardzo rzadko powtarzane przez katolików. Jezus nie przyszedł nieść miłość i pokój, On przyniósł miecz. Mało tego, wymaga, tak jak swój ojciec, w dalszym ciągu tego, żeby kochać go najbardziej. Czyli musisz go kochać bardziej niż swojego syna, bardziej niż swoją córkę. A ty, drogie dziecko, musisz kochać bardziej Boga niż swojego ojca albo swoją matkę, bo jeżeli tak nie będzie, to nie będziesz miły Bogu. A jeżeli nie będziesz miły Bogu, to albo umrzesz przedwcześnie, albo jak umrzesz śmiercią naturalną ze starości, to potem czekają cię wieczne męki w piekle z diabłem. Teraz kilka cytatów z Pisma Świętego odnośnie kobiet. Nie wiem, czy jest potrzeba komentowania ich. Posłuchajcie. Nie zaprzedawaj kobiecie swej duszy, by się nie, nie wzniosła nad twoją władzę. Nie wpatruj się w dziewicę, abyś przypadkiem nie wpadł w sidła kar z jej powodu. Odwróć oko od pięknej kobiety, a nie przyglądaj się obcej piękności. Przez piękność kobiety wielu zeszło na, na złe drogi. Przez nią bowiem miłość namiętna rozpala się jak ogień. Małe jest wszelkie zło wobec przewrotności kobiety, to też spadnie na nią los grzesznika. Nie pozwól się doprowadzić do upadku pięknością kobiety, ani nawet jej nie pożądaj. Nie pokazuj jej piękności jakiemukolwiek mężczyźnie, ani nie pozwalaj jej przebywać z mężatkami. Jak bowiem z odzienia wychodzą mole, tak przewrotność kobiety z jednej na drugą. Lepsza przewrotność mężczyzny niż dobroć kobiety, a kobieta, która wstyd przynosi, to hańba. Kobiety mają na zgromadzeniach milczeć, nie dozwala się bowiem mówić, lecz mają być poddane, jak to prawo nakazuje, a jeśli pragną się czegoś nauczyć, niech zapytają w domu swoich mężów. Nie wypada bowiem kobiecie przemawiać na zgromadzeniu. Początek grzechu przez kobietę i przez nią też wszyscy umrzemy. No chyba nic dodać, nic ująć. Na świecie rządzi facet. Mało tego, Bóg jako Stwórca, jako Syn Jezusa powinien być bytem, który nie posiada płci. Ale zapytajcie dziecko w przedszkolu, czy Bóg jest mężczyzną, czy Bóg jest kobietą. Co wam odpowie dziecko? Że jest mężczyzną. Świat stworzył mężczyzna. Mężczyzna stworzył pierwszego mężczyznę. Kobietę stworzył jako dodatek, jako pomoc. Kobieta ma być poddana mężczyźnie. I ktokolwiek się jeszcze dziwi, że w krajach, gdzie dominuje wiara katolicka, czyli w Polsce, a przypominam, że Polska od jakiegoś czasu stała się krajem katolickim, krajem wyznaniowym, nie krajem świeckim. Czy kogoś jeszcze dziwi to, że patriarchat jest tak popularny? Patriarchat jest popularny i nie zniknie Polski, dopóki będzie głoszony przez Kościół, dopóki model patriarchatu będzie wciskany kolejnym pokoleniom od najmłodszych lat Do ich biednych głów. Oczywiście to tylko kilka cytatów ze Starego i z Nowego Testamentu. Tych cytatów jest o wiele, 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 wiele więcej. Tak naprawdę cały, całe Pismo Święte, cały Stary i cały Nowy Testament to jedna wielka propaganda, jedna wielka instrukcja, jak należy postępować jako rodzic, jak należy postępować jako mężczyzna, jako kobieta. Takie bardzo krótkie wnioski płynące z tych kilku zaledwie cytatów ze Starego i z Nowego Testamentu. Kościół, Biblia, Bóg dopuszczają przemoc fizyczną wobec dzieci. Druga sprawa, kobiety. Kobiety w Piśmie Świętym są tak naprawdę nikim. Jest jedna, jedyna kobieta, która ma na imię Maryja, jest matką Boga, jest matką Jezusa, która jest wyniesiona gdzieś tam e, ponad wszystkie inne kobiety. Tylko dlatego, albo aż dlatego dla katolików, że jest matką Jezusa. Tak naprawdę Maryja została wyniesiona na ten piedestał przez Kościół, a nie przez Pismo Święte na potrzeby różne. Pismo Święte jasno pokazuje, jaka koncepcja, jaki model relacji jest najlepszy. No, patriarchat, tak? Pełno jest tam seksizmu, pełno jest tam przemocy wobec kobiet, kobiety można gwałcić, kobiety można sprzedawać, można traktować jak przedmiot, można je traktować użytecznie. Jeżeli chodzi o Stary i Nowy Testament, e, można byłoby z tego nakręcić trzy niezłe filmy. Jeden film taki dla psychopatów, sadystów, drugi film mocny film pornograficzny, bo tam tego jest bardzo dużo, szczególnie w Starym Testamencie, oraz taki film, jak nie należy postępować z dziećmi i jak nie należy budować relacji w związku, a szczególnie w związku między kobietą a mężczyzną. Tyle na dzisiaj. Ja mam pewien niedosyt, ponieważ chciałabym opowiedzieć jeszcze i jeszcze więcej na temat tego, co płynie z Biblii, ale naprawdę odcinek musiałby trwać cały dzień, a podejrzewam, że całą noc i wszyscy by pousypiali. Także widzimy się do następnego razu. Dziękuję, że byliście ze mną. Pamiętajcie o tym, komu się podobało, łapka w górę, jak się komuś nie podobało, łapka w dół. Komentujcie i oczywiście subskrybujcie kanał. No to widzimy się, a w następnym odcinku zobaczycie. Pa! Mózgu sobie zostaje, czy tego chcemy, czy tego nie chcemy.